Witam Państwa w studio Polskiej Telewizji Regionalnej, Natalia Barańska i zapraszam na magazyn miejski.
Jest wiele niejasności i pytań związanych z programem rządowym Polski Ład. Czym są spowodowane problemy z jego wprowadzeniem i co Polski Ład zmienia dla małych i większych przedsiębiorców? O to zapytaliśmy posła R P Jana Warzechę.
Naszą intencją jest, aby spełniły marzenia wszystkich Polaków, także w tych miejscowościach mniejszych. Dawne rządy liberałów nie działały na rzecz wszystkich obywateli, ale głównie na rzecz bogatszych, lepiej radzących sobie, no i trzeba sobie powiedzieć, sprzyjały wielkim korporacjom. Polski Ład spotkał się z agresywnym atakiem opozycji, a Donald Tusk nazwał go nawet Ruskim Ładem. Ogromne zmiany, jakie wprowadza Polski Ład, spowodowały, że istnieje potrzeba wprowadzenia korekt, co nie zmienia jednak faktu, że ta reforma jest dla milionów Polaków zdecydowanie korzystna. Większość Polaków przekona się, że reforma podatkowa wprowadzana przez rząd Mateusza Morawieckiego uczyni nasze państwo o wiele bardziej sprawiedliwym niż dotychczas. Nie mogliśmy dłużej akceptować tego, że osoby najmniej zarabiające płaciły relatywnie wyższe podatki i składki niż lepiej zarabiające. Zmiany podatkowe, które weszły w życie w początku roku, wpływają pozytywnie na wysokość rent i emerytur. W kieszeni niemal osiemnastu milionów Polaków zostanie siedemnaście miliardów złotych. Dla dziewięćdziesięciu czterech procent emerytów i ponad dziewięćdziesiąt osiem procent rencistów, którzy pobierają świadczenia do cztery tysiące dziewięćset dwadzieścia złotych brutto, wypłata na rękę będzie wyższa.
Polski Ład to podwyżka kwoty wolnej do trzydziestu tysięcy złotych. Wraz z podwyższeniem kwoty wolnej wzrosła też kwota zmniejszająca zaliczki na podatek.
Te przełomowe zmiany spowodują, że prawie dziewięć milionów Polaków przestanie płacić P I T. Każdy, kto jest zatrudniony w Polsce na etacie i zarabia do dwa tysiące osiemset złotych brutto, albo bezpośrednio zyska, albo nie straci.
Poseł Jan Warzecha zapewnia, że Polski Ład to wielki program inwestycyjny dla samorządów i dużo większe środki na dofinansowanie służby zdrowia.
Polski Ład jest tak skonstruowany, aby najmniejsze firmy wybierały ryczałt, a te nieco większe przeszły na C I T. Wtedy zyskają więcej.
Właściciele firm mogą wybrać najkorzystniejszą formę rozliczania się, opodatkowanie na zasadach ogólnych, mogą wybrać ryczałt lub estoński C I T. Na pewno na Polskim Ładzie zyska pół miliona małych firm rozliczających się na skali podatkowej. Będą nimi te firmy, których dochody są niższe niż sześć tysięcy złotych miesięcznie. Co jeszcze zmieniliśmy? Obniżyliśmy stawki ryczałtu dla kolejnych zawodów. Zmniejszyliśmy stawki ryczałtu z siedemnastu na czternaście procent dla lekarzy, dentystów, pielęgniarek, położnych oraz dla inżynierów. Dla informatyków, programistów i innych zawodów z tej branży stawka spadła z piętnastu do dwunastu procent. Jednak zmiana, która wywołała największe emocje, dotyczy przedsiębiorców rozliczających się na zasadach ogólnych. To dla nich składka zdrowotna wynosi dziewięć procent od dochodu, tak jak dla pracowników. Nie będzie jednak ona odliczana od podatku.
Przedsiębiorcy na podatku liniowym od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku zapłacą składki zdrowotne w wysokości cztery i dziewięć dziesiątych procent swojego dochodu, a nie dziewięć procent jak pierwotnie zakładano. Wprowadzono także ulgi, nastawiając się na rozwój i ekspansję eksportową. Grupa dzieci i młodzieży z Tarnowskiego Zrzeszenia Sportowego Niepełnosprawnych Start przez kilka dni gościła na obiektach Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji w Dębicy. Głównie korzystali z basenu, bo wśród nich są zawodnicy kadry polskiej osób niepełnosprawnych. My z kamerą towarzyszyliśmy im podczas pobytu na lodowisku.
Obóz jest przy współpracy polskiej, zorganizowany przy współpracy Polskiego Związku Sportu Niepełnosprawnych Start.
Opiekunowie podkreślali, jak ważne jest uprawianie sportu i rehabilitacja dla osób niepełnosprawnych.
Rehabilitacja jest nie, yy, nieodzowna przy yy, dzieciach niepełnosprawnych. Wszystkie zajęcia, które prowadzimy, mają na celu usamodzielnienie dzieci, aby sobie później radziły w życiu. Chociażby właśnie taka jazda na łyżwach. Większość dzieci nigdy tego nie próbowała. Staramy się przełamywać wszelkie granice, gdyż, jak brzmi motto naszego klubu, niemożliwe nie istnieje.
Choć niektórzy z tej grupy po raz pierwszy założyli łyżwy i ruszyli na tafle, radzili sobie całkiem nieźle. Przy pomocy swych instruktorów, nie tylko w wodzie, ale także na lodowisku, poczuli się jak zawodowi sportowcy. Obiekty w Dębicy wybrali ze względu na ich jakość i dostępność w jednym miejscu.
Taka jest moja pastorałka, złączy śnieg biedny świat w kawałkach. Hej, kolenda, kolenda,
Przez dwa dni w Domu Kultury "Śnieżka" trwały wokalne zmagania konkursowe. Uczestnicy mieli za zadanie zaśpiewać jedną kolendę lub pastorałkę. Śpiewały dzieci, młodzież, nie brakowało też występów zespołowych. Mało było tych kolęd tradycyjnych. Uczestnicy najczęściej wybierali mniej znane pastorałki, tak jak Emilia Węgrzyn.
Myślę, że poszło mi nie najgorzej. Naprawdę jest, jestem z siebie zadowolona, bo widzę, ile pracy włożyłam w przygotowanie i ile pani Madzia też pracy w to włożyła i bardzo się cieszę, że mi pomogła. W każdym razie jestem z siebie dumna i tak, i cieszę się, że w ogóle mogę tu być.
Julia Sikora zaśpiewała pastorałkę Ucichłeś Jezuleńku.
Ogólnie przez cały rok czekam na ten konkurs, bo jakby ten cały klimat jeszcze świąteczny i w ogóle taka miła atmosfera i to, że mogę posłuchać różnych wspaniałych wykonawców też i, i jakby kolendy, to jest wszystko bardzo, bardzo miłe i właśnie dlatego też uczestniczę w tych konkursach. Też chcę zbierać doświadczenie, żeby się mniej stresować na scenie, bo jednak to jest ważne, a jeśli dużo występujemy, no to wtedy jakby zbiera się to doświadczenie i jest łatwiej. Bardzo się cieszę, że mogłam się przygotować do tego konkursu, że pani Magdalena Białoruska-Ogorzelec mnie przygotowywała.
Jurorzy podkreślali, że poziom tegorocznego konkursu był bardzo wyrównany. Na scenie zaprezentowano wiele ciekawych aranżacji kolęd i pastorałek.
Jeżeli chodzi o poziom tych, tego przeglądu, jest on bardzo wyrównany. Ja nie mówię, że jest bardzo wysoki ani bardzo niski, jest wyrównany. Było kilka wykonań, które nas zachwyciły. Za mało mamy w tych propozycjach kolęd tradycyjnych, bo to jest ta skarbnica, do której winniśmy sięgać i, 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 i mamy taki obowiązek, żeby to propagować. Ale zdarzały się takie wykonania kolęd tradycyjnych, które były absolutnie porywające w swojej wymowie, nowoczesne i to nas ogromnie cieszy.
Miejski Ośrodek Kultury mimo pandemii stara się przygotowywać koncerty i konkursy, oczywiście zachowując wszystkie środki bezpieczeństwa.
Staramy się robić jak najwięcej konkursów, jak najwięcej wydarzeń. Wiadomo, jest to wszystko na mniejszą skalę, ale nie poddajemy się i działamy.
Konkursowi towarzyszyła wspaniała atmosfera. O popularności tego wydarzenia świadczy fakt, że było wielu chętnych. Wystąpiło pięćdziesięciu sześciu solistów od dzieci ze szkół podstawowych do uczniów szkół średnich. Na scenie nie zabrakło także zespołów wokalnych i wokalno-instrumentalnych.
To wszystkie informacje w dzisiejszym serwisie. Ja się z Państwem żegnam. Życzę miłego popołudnia. Do zobaczenia.